Dzień dobry, witajcie w kolejnym flashu. Liście pożółkły, na ulicach widać już wyciągnięte z szaf ciężkie płaszcze, a jak się nie założy dłuższych skarpet, to jakoś tak wieje po kostkach. To wszystko oznaki szybko nadchodzącej jesieni, a wraz z jesienią tradycyjnie nadchodzą nowe iPhony. Równo dziesięć dni temu, na jak zawsze efekciarskiej premierze, Apple z pompą zaprezentowało cztery nowe telefony, plus kilka par słuchawek i zegarki, ale tymi sprzętami nie będę się zajmował w tym odcinku. Portfolio iPhone'ów ewidentnie się ustabilizowało, dostaliśmy dwa powiedzmy zwykłe modele oraz dwa z dopiskiem Pro, w każdej z par po mniejszym i większym. Zgodnie z podpowiedzią z tytułu, w tym filmie przyjrzymy się dwóm pierwszym, iPhone'owi szesnaście i szesnaście plus. I nie inaczej niż zwykle możemy zastanowić się, jak odróżnić najnowsze jabłkofony od tych z lat minionych. Tak, tak, drodzy widzowie, kiedyś rozkminialiśmy wspólnie, jakie trendy wyznacza zupełnie nowy design telefonów, czym jest inspirowany i jakie ciekawe pomysły można w nim odnaleźć. Teraz jedyne co można, to wpatrywać się w detale. I tak, iPhone'a szesnaście najłatwiej rozpoznaje się po kształcie wyspy aparatów. Porzucono charakterystyczny zaoblony kwadrat na rzecz pionowego, częściowo owalnego kształtu, co by dało się nagrywać wideo przestrzenne do odtwarzania na goglach Vision Pro, oczywiście oficjalnie niedostępnych w Polsce, więc dla nas to żadna zmiana. I po kolorach oczywiście. Zachowano klasyczne barwy, białą i czarną, ale mniej wyraziste pastelowe odcienie zastąpiono bardziej zdecydowanym różem, berylową zielenią, według mnie na coś takiego mówi się po polsku kolor morski, i mocno niebieską ultramaryną. Maryny wprawdzie żadnej nie znam, ale mnie właśnie ta ostatnia wersja podoba się najbardziej, dlatego japa mi się cieszy, że akurat ten wariant szesnastki wpadł do mnie na testy. Z zewnątrz w szesnastce nowy dla zwykłych iPhone'ów, a odziedziczony po iPhone'ach Pro z zeszłego roku, jest też przycisk czynności na lewym boku, zastępujący tradycyjny dla smartfonów Apple i wydaje mi się, że dość uniwersalnie lubiany suwaczek głośności i nadal konfigurowalny tylko dla długiego wciśnięcia, bez obsługi dwukliku czy wciśnięcia krótkiego. No i nowy dla całej serii szesnastej jabłkofonów jest też przycisk Camera Control na prawym boku, jeśli dobrze rozumiem tłumaczony na polski jako sterowanie aparatem. Oczywiście przyciski spustu migawki w tym miejscu nie są niczym nowym. Miewaliśmy je w smartfonach z Androidem niemal od momentu, kiedy je wymyślono. Do dziś można je znaleźć na przykład w Xperiach od Sony, ale jak to w zwyczaju ma Apple, tu pozmieniano kilka rzeczy, żeby nikt się nie czepnął, że zgapione. Primo, przycisk jest położony tak, żeby wygodniej obsługiwało się go trzymając telefon nie tylko poziomo, ale też pionowo. Poziom tej wygody ocenię w pełnej recenzji, jak poużywam sprzętu dłużej, na razie mam pewne wątpliwości. Sekundo, klawisz rozpoznaje nie tylko mocne wciśnięcie, ale też delikatne naciśnięcie, podobne do tego, jakie można wykonać na touchpadach w MacBookach oraz przeciągnięcie w lewo i prawo. Tertio, każda z tych rzeczy w połączeniu z dwuklikiem uruchamia nieco inną funkcję przycisku, włączenie aparatu lub nagrywanie wideo, przełączenie modułów, zmiany filtrów, które Apple nazywa podniośle stylami fotograficznymi, czy ustalenie wartości przysłony, więc także stopnia rozmycia tła. Cyfrowo oczywiście, to nie Huawei z mechanicznie zmienną przysłoną. Camera Control jest dodatkowo przykryta szkłem szafirowym, jak zapewnia Apple, więc jest też powiewem luksusu i w przyszłości ma być kluczowa również dla obsługi funkcji rozpoznawania obiektów A I. Ale do A I to sobie akurat wrócimy za chwilę. W mojej ocenie tu i teraz, po pół godzinie spędzonej z tym przyciskiem i bawieniem się nim, rzecz wymaga przyzwyczajenia, a jak coś wymaga przyzwyczajenia, to wydaje mi się, że nie jest zaprojektowana najlepiej. Ale okej, może to tylko pierwsze wrażenie i już niedługo nie będę mógł bez tego żyć. Pożyjemy, zobaczymy. Reszta designu jest dosłownie taka sama.
Włącznie z ramkami ekranu, korpusem wykonanym z aluminium, podobno w osiemdziesięciu pięciu procentach recyklingowanego oraz szkłem Ceramic Shield na froncie, chociaż obecna generacja jest ponoć pięćdziesiąt procent bardziej odporna niż pierwsza. Idźmy zatem dalej do kolejnych nowości. Nowy jest procesor i uwaga, tym razem nie odziedziczony po zeszłorocznych modelach Pro, a zupełnie nowy. Nazywa się A osiemnaście, jest sześciordzeniowy, wykonano go w nowszym trzynanometrowym procesie, dodano mu lepszą pięciordzeniową grafikę i więcej ramu, osiem versus sześć gigabajtów w poprzedniku. Skutkiem ma być wzrost wydajności o trzydzieści do czterdziestu procent, w zależności od tego, na co się patrzy, spadek zużycia energii o jedną trzecią oraz obsługa ray tracingu w grach. Nowy jest aparat ultra szerokokątny, to znaczy nowy w zwykłych iPhone'ach, bo tutaj już to dziedziczenie po zeszłorocznych modelach Pro występuje. Nadal ma dwanaście megapikseli i widzi sto dwadzieścia stopni, tak jak w poprzedniku, ale wartość przysłony teraz to dwa dwa, nie dwa cztery, więc jest jaśniejszy i co znacznie ważniejsze, ma autofokus. I do tego dual pixel, więc umie ustawiać ostrość, na przykład podczas cykania selfiaków czy robienia zdjęć makro. Do aparatu głównego dodano tryb robienia fot w dwudziestu czterech megapikselach oraz nagrywania wideo w cztery K z Dolby Vision w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Ale moduł jest ten sam co przed rokiem, czterdziestoośmiomegapikselowy ze światłem jeden sześć i stabilizacją Sensor Shift. Dedykowanego aparatu z teleobiektywem nie ma, dwukrotne przybliżenie nadal realizowane jest jako w uproszczeniu przycięcie obrazu z matrycy głównej. Nie przeszkadza to jednak Apple twierdzić, że iPhone szesnaście i szesnaście Plus mają de facto cztery aparaty, bo wiecie, makro, szeroki kąt główny i dwukrotne przybliżenie. Nieco pokrętny to marketing, ale okej, niech będzie. Jeśli zaś oglądaliście tę piękną premierową prezentację nowych iPhone'ów, pewnie zauważyliście, że bardzo dużo czasu poświęcono funkcjom A I. O rozpoznawaniu obiektów już wspomniałem. Mowa była też o tworzeniu filmów w galerii, gumce A I do usuwania obiektów ze zdjęć, podsumowywaniu artykułów i notatek, generowaniu tekstu i obrazów i tak dalej, i tak dalej. Żadna z tych funkcji nie jest jednak dostępna na iPhone'ach szesnaście i szesnaście plus. Nigdzie na świecie, wypada dodać. Część z nich zacznie sukcesywnie pojawiać się w krajach anglojęzycznych do końca roku, a najszybciej w Stanach Zjednoczonych. Jednak najpewniej żadna w Unii Europejskiej, przynajmniej na razie. Unia ma z Apple na pieńku z różnych powodów, tym razem spiera się z gigantem o kwestię wyłączności i nieuczciwego konkurowania z innymi podmiotami, więc dopóki te kwestie nie zostaną rozwiązane, na Apple Intelligence nie ma szans. A nawet jak sprawa się wyjaśni, nie ma żadnej pewności, co trafi do nas do Polski. Wszak Siri nadal po naszemu nie rozumie, mimo że swojego asystenta ogarniającego język tak wielkich artystów jak Mickiewicz i Young Leosia ma już od kilku dobrych lat nawet pokaleczony amerykańskimi sankcjami Huawei. Wszystko wskazuje też na to, że iPhone szesnaście potrafią się ładować z większą mocą po kablu do czterdziestu pięciu watów. Zbadamy to sobie przy okazji jutrzejszego odcinka o modelach Pro oraz bezprzewodowo, bo dwudziestopęciowatowo przy użyciu akcesoriów MagSafe. To sprawdzę dopiero w pełnym teście, bo jeszcze żadnego nie mam. Większe mają być też baterie, albo przynajmniej lepszy ma być czas pracy, ale to też trzeba będzie dopiero sprawdzić. No i nowe jest oczywiście oprogramowanie. iOS w wersji osiemnastej przynosi sporo zmian, szczególnie związanych z personalizacją interfejsu. Na przykład wreszcie można ustawiać ikony w dowolnym miejscu na pulpitach, ale o tym też opowiemy sobie przy okazji pełnej recenzji, bo przecież iOS osiemnaście trafia do wielu generacji iPhone'ów, więc nie do końca jest powiązane z samymi iPhone'ami szesnaście. Wszystko inne, wyświetlacz, jego wielkość, rozdzielczość, jasność maksymalna, częstotliwość odświeżania, sześćdziesiąt herców bez obsługi Always on Display, stopień wodoodporności, wersje pamięciowe, głośniki stereo, rozmiar dynamicznej wyspy, czyli obszaru, który zajmuje aparat do selfie, sam aparat do selfie, brak czytnika linii papilarnych, slot fizycznych kart SIM jeszcze nie usunięty, różnice rozmiaru pomiędzy modelem zwykłym a plusowym, to wszystko jest takie same jak w iPhone'ach piętnaście i piętnaście plus. Możecie więc słusznie zapytać w tym momencie, który z nich wybrać, czy iPhony premierowe, czy te z zeszłego roku? I wydaje mi się, że odpowiedź jest łatwa. Lepszym wyborem są modele nowe. Dlaczego? Ano dlatego, że, uwaga, piekło zaraz zamarznie, będę chwalił Apple za politykę cenową. iPhony szesnaście są wyraźnie tańsze na start niż ich poprzednicy, o jakieś piętnaście procent i aż o dwadzieścia pięć procent niż generacja jeszcze wcześniejsza. iPhone czternaście debiutował w cenie pięć tysięcy dwieście złotych. Za iPhone'a szesnaście w najtańszej wersji pamięciowej sto dwadzieścia osiem gigabajtów trzeba dać cztery tysiące bez złotówki, czyli tylko pięćset więcej niż obecnie kosztuje iPhone piętnaście. Dlaczego tak jest? Bo tak staniał dolar względem złotówki. Nie przeszkadza to jednak w zasadzie wszystkim innym markom cen nie zmieniać, więc tym bardziej chapeau bas dla Apple za uczciwe podejście. Pełną rozpiskę cenową znajdziecie klikając link w opisie. Smartfony są oczywiście dostępne w sklepie x kom. Napiszcie więc koniecznie, co sądzicie o nowych iPhone'ach w komentarzach. Zostawcie łapkę w górę i suba, jeśli macie ochotę. A na sam koniec jeszcze krótka uwaga. Znaczna część Polski zmaga się obecnie z powodzią i jej konsekwencjami, zatem mimo że show must go on i dlatego ten odcinek powstał, zupełnie jasne jest dla mnie, że coś tak bzdurnego jak smartfonowe premiery jest obecnie mało ważne. Przesyłam gorące wyrazy wsparcia dla wszystkich poszkodowanych i oczywiście w ramach możliwości zachęcam do wspierania publicznych zbiórek, których celem jest pomoc powodzianom. Linki do tych sprawdzonych podrzucę Wam w opisie. Jeśli tylko możecie, kliknijcie i wykażmy się solidarnością. Trzymajcie się, do usłyszenia.